Oto jest etap drugi uczenia się ruszania pod górkę z hamulca nożnego, czyli ten etap trochę bardziej zaawansowany. No i on wygląda w ten sposób. Wciskamy sprzęgło, trzymamy hamulec, wrzucamy jedynkę i teraz robimy to samo, co przy każdym ruszaniu, czyli koncentrujemy się na wypuszczeniu sprzęgła, przy czym tutaj to sprzęgło trzeba wypuszczać troszkę szybciej, ale cały czas płynnie. No i wygląda to tak. Zaczynam wypuszczać sprzęgło i w zasadzie od razu przekładam nogę z hamulca na gaz, delikatnie tego gazu dodaję, ale sprzęgło cały czas wypuszczam. No i czekam, aż samochód zacznie mi jechać do przodu. Jeżeli zaczął mi jechać, to zatrzymuję nogę w miejscu, bo jest to moje półsprzęgło, przejeżdżam parę metrów i dopiero wypuszczam to sprzęgło do końca. No jeżeli tak to zrobicie, to oczywiście ruszycie. Natomiast może się zdarzyć, że zbyt wolno wypuścicie sprzęgło, to samochód Wam się zsunie. Może się również zdarzyć, że zbyt szybko wypuścicie sprzęgło i samochód Wam zgaśnie. Natomiast pamiętajcie, wszystko jest kwestią ilości powtórzeń. Jeżeli uczycie się tak ruszać, ćwiczycie to ruszanie na górce, na której ja to na przykład <laughs> robię, czyli tam, gdzie nie ma za mną żadnych samochodów, to jest wszystko ok. Możecie to zepsuć nawet kilkanaście razy, ale w końcu dojdziecie do wprawy, bo mówię, wszystko jest kwestią ćwiczeń. Także dobrego ruszania Wam życzę. Na koniec zapraszam na moją stronę, czyli stronę panie jacku kropka p l. Zapraszam do Mieleckiego i Rzeszowskiego Skręcika, czyli moich szkół nauki jazdy. Zapraszam na G dwa A. Jeżeli gracie w gry komputerowe, to G dwa A Wam się na pewno przyda. Linki znajdziecie w opisie filmu. No i pozdrawiam. Pa!